Witam Was, moi drodzy, na moim kanale Nika Tarot Cygański. Chciałabym Was zaprosić w tym tygodniu, w szczególności na czytania tygodniowe właśnie. I zaczynamy od wagi. Karty zostały przetasowane i mamy następujący rozkład. Co nas czeka w tym tygodniu? Czeka nas jakieś wyjawienie prawdy, gdzieś coś wyjdzie na jaw. Może to być związane jak najbardziej w zasadzie z zazdrością, ale mogą to być również jakieś sprawy finansowe, które trzeba będzie wziąć pod uwagę w tym tygodniu. Na co musimy uważać? Musimy uważać na sprawy sądowe, ale sprawy sądowe będą pozytywnie rozwiązane. Przyjdą po prostu jakieś informacje, które dobrze się zakończą. Jeżeli chodzi o informacje związane z pracą, jest ona tutaj jak najbardziej pozytywna przy wadze i wszelkie jakieś informacje, które będziecie w tym tygodniu dostawać, będą dobre, wszystko w firmie będzie się wiodło. Jeżeli znowu chodzi natomiast o finanse, będą mogły być tutaj jakieś drobne wydatki, więc uważajcie tutaj, w co będziecie inwestować, gdzie to będziecie wydawać. Jeżeli chodzi o miłość, macie, moi drodzy, jeżeli chodzi o singli, macie wspaniałą okazję do poznania kogoś do stałego, porządnego związku, który nie będzie się chciał bawić, tylko będzie chciał stabilizacji. Więc to dla singli jest, myślę, że dość fajna, dobra informacja. Jeżeli natomiast chodzi o osoby, które są zamężne, jest to informacja, że to będzie mogła być tak samo jakieś drobne problemy w rodzinie. Myślę, że to może być związane z jakąś drobną zazdrością, ale to zostanie wyjaśnione. Rozmawiajcie tylko cały czas szczerze i trzymajcie się jakby norm. Jeżeli chodzi o rodzina, przyjaciele, jest możliwe, że dowiecie się gdzieś od znajomych bądź w rodzinie, że będziecie oczekiwać dzieciątka. Więc to z jednej strony jest również taka możliwość, że dostaniecie jakąś informację w rodzinie lub z przyjaciółmi, która załagodzi wcześniejsze jakieś ewentualnie waśnie bądź kłótnie, które były gdzieś między jakimiś na przykład znajomymi, czy też w rodzinie właśnie. Jeżeli chodzi o zdrowie, w zdrowiu Wam tutaj co niektórym przynajmniej nic nie grozi, nie zagraża. Karta jest jak najbardziej opiekuńcza, więc życzę Wam wszystkiego najlepszego. Możemy jeszcze sprawdzić, o co chodzi z tym, na co musimy uważać w tym tygodniu. Z czym to mogą być sprawy związane.
Ze stratą pieniążków. Musicie wziąć pod uwagę, bo tutaj w finansach też właśnie Wam wyszło, że bacznie pilnujcie, gdzie wydajecie pieniążki. Radziłabym Wam, abyście dokładnie przemyśleli, gdzie wydajecie pieniążki. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za uwagę i jeżeli Wam się podobał filmik, bardzo proszę o łapkę w górę i zapraszam do dalszych moich filmików. Pozdrawiam Was gorąco.